Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy was zelżą i z powodu Syna Człowieczego poddadzą w pogardę wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchając dzisiejszych czytań, myślę, że takie słowa nam przychodzą, o co chodzi, o co chodzi. Panie Jezu, jak rozumieć te słowa? Błogosławieni, potem biada wam, czy też z pierwszego listu tak żyć, żeby tak płakać, żeby nie płakać, tak się cieszyć, żeby się nie cieszyć, to w końcu o co chodzi? W tym wszystkim Pan Jezus pokazuje nam błogosławieństwo trudu, błogosławieństwo cierpienia. Nie dlatego, że cierpienie jest fajne samo w sobie, tylko dlatego, że nas jednoczy z Jezusem. W tym jest błogosławieństwo cierpienia. Ojciec Jacek, który dzisiaj ma czterdziestkę, powiedział na początku, że dziękuję za tych, którzy kształtowali jego życie i ma z tym dobre wspomnienia, i dziękuję też za tych, którzy kształtowali jego życie i to są trudne wspomnienia. To są trudne sytuacje. Kto nas bardziej kształtuje i co jest nam bardziej potrzebne? Zobaczcie, że jakbyśmy mieli sobie takie etapy naszego życia wychowawcze jakieś poprzypominać, to z reguły to będą takie rzeczy, gdzie tu byliśmy na wagarach, tam coś ukradle, ukradliśmy komuś, tam znowu. I to są takie momenty, krok po kroku, które gdzieś pokazywa-, pokazują, jak się rozwijamy.
Być może są osoby, które będą na te procesy wychowawcze patrzyli w taki sposób, że od dyplomu do dyplomu, czy od medalu do medalu, ale jakoś, przynajmniej mi jest to trudno sobie wyobrazić. Być może byłem takim łobuzem, ale, ale myślę, że jest gdzieś tak nasze życie się kształtuje, że to nas wychowuje, co trudne. Co, to, to, co było wymagające, gdzie musieliśmy przeprosić, gdzie nas rodzice dopingowali, czy żebyśmy zrobili jakąś skruchę, że to były momenty właśnie ważne i potrzebne, że one kształtowały to, kim jesteśmy, a nie takie, kiedy wszystko było w porządku. Nie wtedy, gdy jest łatwo, jesteśmy kształtowani, ale gdy jest trud. A jednocześnie nie chcemy trudu w życiu. Wolimy, żeby było lżej. A gdy się trud pojawia, to zadajemy sobie pytania, dlaczego, Boże, po co? Przecież to jest takie trudne, przecież niepotrzebne. A się okazuje, patrząc dzisiaj na nas w Kościele i na te momenty różnej reprymendy, którą dostaliśmy, że to właśnie był potrzebny czas. Jeżeli chodzi o, o ten trud, czyli o ubo- błogosławieni, jak jesteście ubodzy, jak głodujecie, jak płaczecie, jak was znieważają i, i tak dalej, jak was zelżą, wyłączą, że to jest błogosławieństwo. To jest błogosławieństwo dlatego, że w tym możemy się jednoczyć z Jezusem. Możemy być tak jak Jezus, głodującymi, wyszydzonymi, tak jak Jezus, który zapłakał, tak jak Jezus, który był znieważony i wyśmiany. Trudność jest w tym, że w momencie takiego przeżycia nie łączymy tego z Jezusem, tylko oskarżamy Jezusa. Do tego nas zachęca zły duch, żeby trudne doświadczenia nas oddzielały od Jezusa. A Jezus wie, że to jest nasza droga, w której możemy doświadczyć rozwoju duchowego przez zjednoczenie z Nim. Na drugim tygodniu, większość z nas była na drugim tygodniu rekolekcji, tam jest medytacja o dwóch sztandarach, w której poznajemy taktykę złego ducha, a później taktykę dobrego ducha. I pamiętamy, że taktyka złego ducha wyraża się w takiej trójcy mam, znaczę, mogę. Posiadać jak najwięcej mam, to, da, to sprawia, że mam jak najwięcej zaszczytów, kłaniają mi się i że wszystko mogę, jestem jak Bóg. I to jest taktyka złego ducha. Mam, znaczę, mogę. A taktyka Jezusa jest, może jeszcze ta taktyka złego ducha jest reakcją na to, jaki jest Jezus. Czyli zły duch nas zachęca, bądźcie inni niż Jezus, odwrotnie niż On. Dlatego mówi mam, znaczę, mogę. Bo Pan Jezus był ubogi, bo Pan Jezus był wzgardzony, I Pan Jezus stał się posłuszny we wszystkim, zależny. Więc wobec ubóstwa, wzgardy i zależności. Zły duch nam proponuje nie ubóstwo, a bogactwo. Nie wzgarda, a znaczy, mam znaczyć jak najwięcej. I nieposłuszeństwo. Więc wszystko możesz sam. Jesteś niezależny. I, i to są, to są pokusy diabelskie wobec tego, jaki jest Jezus. Jeszcze raz, ubóstwo, pragnienie wzgardy i zależność. Te, te rzeczy, których nas Pan Jezus uczy, nie tyle mówiąc bądźcie tacy, tylko, czy, że instruuje, tylko ja taki jestem, naśladujcie mnie. To jest to, co pokazuje Jezus. I święty Ignacy mówi o wzgardzie, no bo tutaj chodzi o te rzeczy trudne, czyli wzgarda, a gdzie zły duch nas będzie kusił, masz znaczyć jak najwięcej. We wspólnocie mają się z tobą liczyć, w domu mają się z tobą liczyć. Twoje znaczenie w pracy jest niesłychanie ważne. A Jezus, a Jezus pokazuje wzgarda. Ignacy mówi, pragnij wzgardy. To jest niesłychanie trudne. Jak można pragnąć wzgardy? Pragnienie wzgardy jest pragnieniem krzyża. I znowu, czy ktoś z nas krzyża pragnie? Nie wiem. Ale człowiek nawrócony, człowiek, który odnajduje w cierpieniu Jezusa, czyli potrafi, ma taki zmysł duchowy, że idę w kierunku współodczuwania. Chcę być tak blisko Jezusa pod krzyżem, żeby być z Nim. Ale to oznacza moja wzgarda, że mną ktoś wzgardzi. I myślę, że w zależności w jakim jesteśmy środowisku, ale gdy wychodzimy do środowiska niewierzącego i się przyznajemy, przyznajemy do Jezusa, jesteśmy wzgardzani. Wtedy to jeszcze może nie aż tak boli, chociaż boli, ale gdy nami ktoś wzgardzi we wspólnocie, we wspólnocie zakonnej, we wspólnocie modlitewnej, to są rzeczy już bardziej bolące, bo jesteśmy wśród swoich i wtedy oczekujemy przyjęcia. Oczekujemy, że tutaj będziemy właśnie, gdzie jak gdzie, tu będę przytulony. I właśnie usłyszałem od kogoś, kto jest blisko, trudne słowa, albo że mnie gdzieś oskarżył, albo gdzieś tam coś szemrał i to albo nie zrozumiał, albo nie chciał zrozumieć. I bardzo bolące rzeczy, w których albo będzie ząb za ząb, Albo przytulę się do Jezusa wzgardzonego. Jezus na krzyżu oberwał od apostołów, nie tylko od tych, którzy go zabili, ale oberwał od apostołów, których nie było. I On właśnie im najbardziej przebaczył, bo do nich przychodzi jako pierwszych, do tych, którzy zawiedli. I to jest postawa Jezusa, który nie rezygnuje. Został wzgardzony, zdradzili go, zaparli się go i idzie do nich jako do pierwszych. To pragnienie wzgardy jest, jeżeli coś takiego w nas się pojawia, że doświadczyliśmy przykrości i mówię: Panie Jezu, jednoczę się w tym z Tobą. I idę dalej. To znaczy, że jesteśmy gdzieś w tym życiu duchowym już mocno zaawansowani. Że jest ta, ta bliskość yy, duża w jedności z Jezusem. A jeżeli dochodzimy do tego po dniu, po dwóch, to też dobrze, ale widzimy jeszcze z pracy, że to pragnienie wzgardy nie jest pierwsze w nas, tylko cały czas moje ego, ja, czyli yy, znaczę. Mam, znaczę. I wtedy już droga do tego, żeby chcieć móc wszystko. Ode mnie wszystko zależy. Nie od Boga, ale ode mnie. No dobrze, i, i w tym kluczu na to patrząc, to co pokazuje święty Paweł, który mówi o świętej obojętności, znowu też ignacjańskie, ignacjańska obojętność, czyli potrzeba, żeby ci, którzy płaczą, tak żyli, jakby nie płakali, a ci, którzy się cieszą, jakby się nie cieszyli. Ci, którzy nabywają, tak jakby nie posiadali. Ci, którzy używa, ci, którzy używają tego świata, jakby z niego nie korzystali. To jest postawa świętej obojętności, którą inaczej w Kościele nazywamy bycie pielgrzymem. Że jestem pielgrzymem cały czas w drodze do nieba. Dzisiaj mam to, jutro mam to. Dzisiaj dysponujesz tym, co dysponujesz. dwadzieścia lat temu było zupełnie inaczej, były dzieci w domu, była inna praca i, i jeszcze coś innego. A czterdzieści lat temu, bo trzydzieści dziewięć, było jeszcze coś innego. Tak i to jest tym, to co mam dzisiaj, to mam dzisiaj. I z tym idę w kierunku Chrystusa. Nie chcę narzekać, ale chcę pełnić Jego wolę. To, to nie znaczy, że się nie cieszcie, ani to nie znaczy nie płaczcie. Jest taki moment i jest taki. Jeżeli pojawia się płacz, to nie będę innemu, komuś innemu mówił, to ty tak się cieszysz. A jak się cieszę, to nie powiem komuś, czemu ty płaczesz. Tylko Dla każdego, jak, jak święty Paweł mówi, jestem wszystkim dla wszystkich. W każdych okolicznościach mogę być szczęśliwy. To jest ta święta obojętność. Wolność, żeby pełnić wolę Bożą. W każdych okolicznościach, czy akurat jestem oskarżony, czy akurat jestem tak, że mi dzisiaj dziękują i chwalą i śpiewają sto lat. W każdych okolicznościach pełnić wolę Bożą i być człowiekiem głębokiego pokoju. Tak mówię o tym jakby, myślę, że wiecie, że sam z tym też się zmagam, ale każdy się z nas z tym zmaga i to jest zadanie dla nas, żeby iść tak, jak pokazuje Biblia. Mówimy o, o czymś, co niekoniecznie jest szczytem życia duchowego, bo szczyty są jeszcze dalej, ale jest drogą ludzi zaawansowanych. Pragnąć wzgardy to jest droga ludzi już zaawansowanych duchowo, no ale do tego zmierzamy i, i tego chcemy się nieustannie uczyć i to sobie przypominać. Amen.